Niedzielna refleksja. Dzisiaj przeżywamy Niedzielę Zmartwychwstania, czyli Chrystus, Syn Boga Żywego, umarł i powrócił do życia ze śmierci. Jest to doświadczenie w historii człowieka, ludzkości, które zdarzyło się tylko raz. Ktoś się narodził, umarł, w tym przypadku na krzyżu, i po 3 dniach wraca do życia. Daje nowe perspektywy na życie, nowe znaczenie z życia. Tak więc pytanie dzisiaj, kiedy przeżywamy zmartwychwstanie Chrystusa, jest w jaki sposób doświadczasz, przeżywasz, poznajesz i żyjesz tą realnością zmartwychwstałego Chrystusa. Żyjesz tą prawdą, nie intelektem, ale całym sobą. Dwaj apostołowie, którzy usłyszeli, że nie ma go w grobie, pobiegli, pobiegli, weszli do grobu, wszedł, zobaczył i uwierzył. Tak mówi dzisiejsza Ewangelia. Święty Jan, rozdział 20, wiersz 1 do 9. Wszedł, zobaczył. No to co zobaczył? Nic nie zobaczył. Nie było ciała. Zobaczył i uwierzył. I zrozumieli, co znaczą słowa Pisma mówiące, że On ma powstać z martwych. Tak więc takim twoim doświadczeniem zmartwychwstania, radości życia, nowej perspektywy na życie, które nie zaczyna się narodzeniem i kończy się śmiercią, to jest doświadczenie pustego grobu. Czyli znajdź, określ, czym jest twój pusty grób. Oczywiście <laughs> nie pójdziesz teraz na cmentarz i nie będziesz szukał jakiegoś grobu, gdzie nie ma ciała, nie ma trumny i tam wejdziesz i będziesz co? Nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, abyś umiał określić doświadczenie, przeżycie w twoim życiu, które sprawia, że przeżywasz tą pustkę, ciemność, niepokoje, lęki, ciągłe zatroskanie, rozczarowania. I to jest właśnie ten pusty grób. Dla wielu to jest taki pusty grób. Określ takie doświadczenie. I teraz odważnie wejdź, wejdź w głąb tego doświadczenia, czyli tego pustego grobu. I zadaj sobie jedno pytanie. Kogo słuchasz? Apostołowie, kiedy weszli w pusty grób, oni sobie przypomnieli słowa, które mówił do nich Chrystus. I na podstawie tych słów uwierzyli i zrozumieli, o czym mówi Pismo, że On musi zmartwychwstać. A Chrystus mówi 3 razy. Dla przykładu Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział 9, wiersz 22. Mówi 3 razy, że Syn Człowieczy musi wiele wycierpić, być odrzuconym, umrze na krzyżu, ale trzeciego dnia zmartwychwstanie. Tego wtedy nie zrozumieli. Ale teraz w pustym grobie Uwierzyli i zrozumieli słowa Pisma. Tak więc, kogo słuchasz w tym pustym doświadczeniu twojego życia? W pustym grobie. Słuchasz tego świata, mądrości tego świata? Słuchasz samego siebie? Daleko ci to nie doprowadzi. Raz jeszcze wrócisz do pustego grobu, rozczarowań, smutku, samotności i zwątpienia. Ale jeżeli będziesz słuchał Chrystusa, który jest Bogiem żywym, który zmartwychwstał, rozpoznasz, że dar życia to nie jest smutność, samotność, ciemność, lęki, niepokoje. Dar życia jest czymś więcej. Tam jest nowa perspektywa, tam jest nowe życie, nowy dar, entuzjazm, radość. I to jest twoje własne doświadczenie. Nie, że inni powiedzą ci o zmartwychwstaniu Chrystusa. Nie. Ty sam wejdziesz, sam będziesz słuchał i sam doświadczysz i powiesz naprawdę, On zmartwychwstał i On jest życiem. Życzę ci miłego i błogosławionego doświadczenia i przeżywania tego zmartwychwstania i miłego dnia.